W piątek uczniowie zakończyli naukę. W szkołach rozdano świadectwa oraz nagrody wyróżniającym się uczniom i rodzicom zaangażowanym w życie placówek.
W piątek 24 czerwca ponad 3000 uczniów naszych szkół zakończyło rok szkolny. 575 uczniów otrzymało świadectwa z wyróżnieniem. Do takiego świadectwa trzeba uzyskać średnią ocen minimum 4,75 i wzorową lub bardzo dobrą ocenę zachowania. 24 uczniów nie otrzymało jeszcze świadectw, dlatego że nie otrzymało promocji bądź będzie zdawało w sierpniu egzaminy poprawkowe.
Jakie plany na wakacje?
Moje plany wakacyjne to pojechanie na półkolonie i z rodzicami na wakacje.
Możliwe, że wyjedziemy nad morze, ale to nie jest jeszcze pewne.
Mhm. Ale tu na jakieś półkolonie coś gdzieś?
Na półkolonie możliwe, że tu na Rio Grande.
Co?
Jedziecie gdzieś z rodzicami?
W poniedziałek do Łukęcina, potem mam tydzień przerwy i na obóz piłkarski z UKS-em Orlów Mosina.
Życzymy wszystkim udanego letniego wypoczynku.